Jesteście ciekawi, jak składamy komputery dla naszych klientów? Oto podzespoły, które za chwilę znajdą się w tej oto obudowie. Komputer to platforma na AMD AM5, pamięci DDR5, karta graficzna RTX seria 4000. Dodatkowo montujemy chłodzenie wodne, które poprawia wydajność sprzętu i poprawia komfort pracy użytkownika. Za chwilę będziemy to montować. Zapraszam do obejrzenia filmu. Tak właśnie prezentuje się jedna z ostatnio składanych jednostek u nas w sklepie. Jeśli interesuje Was taki komputer, zapraszam. powerON Serwis Komputerowy Radomsko, ulica Warszyca 3.